W tym odcinku.
Zobacz, tak wygląda.
Hania, to on.
To masz przechlapane.
To znaczy, że obie jesteśmy adoptowane? Niemożliwe. Słyszałaś to?
Mama! Szybko włączę konsolę, zabieraj te wszystkie rzeczy, szybko!
Halo, mamo, nie mogę teraz gadać. Mam lekcję.
Moja mama wyszła, wróci późno, więc zakładam, że mamy tak z 6 bitych godzin wolności. Możecie wpadać. Adres to Zabawkowicza 14.
Co to za hałas? Przecież Hania jest w szkole.
Muszę do niej szybko napisać. Gdzie ta mama?
Nie wiem, ale wiesz co? Dzisiaj na zastępstwie przyszedł jakiś taki siwy pan, nie wiem, był jakiś dziwny i stary. No, ja się z kumplem spóźniłam trochę, no i on zaczął na nas się drzeć, że co to ma być, spóźnianie się i w ogóle, a ja powiedziałam, przepraszam, no ale nie wiem, z kim ja rozmawiam. No i jeszcze głośniej zaczął się na nas drzeć, to ja mu powiedziałam, że w regulaminie szkolnym jest napisane, że nie można krzyczeć na dzieci. To on wtedy się tak wkurzył, że powiedział, że mnie zapamięta. Został tydzień do końca roku szkolnego, więc jakby nie przejmuję się tym, bo co, on pewnie tylko na chwilę przyszedł do naszej szkoły. Tak mi mówiły koleżanki.
Dziewczynki, przepraszam, że musiałyście czekać. Chodź, już jestem, chodźcie, chodźcie. Sorry dziewczyny, że musiałyście czekać, ale mam tyle po prostu robota. Jutro mam jeszcze trudniejszy dzień, cały po prostu zawalony robotą. A, Amelka, i mam dla Ciebie ciekawą informację. Wyobraź sobie, że odchodzi Twoja wychowawczyni, ona jest przesympatyczna, no smutno.
Co?
I będzie nowy pan, taki trochę starszy, ale bardzo sympatyczny. Może go polubicie go na pewno, jest bardzo miły. Zobacz, tak wygląda.
Hania, to on.
To masz przechlapane. Myślę, że Amelka już zna się z tym panem. I to dobrze.
Naprawdę? To się cieszę, bo jutro będziesz miała z nim cały dzień, abyście się z całą klasą najlepiej z panem poznali.
Co?
No tak. Dziewczyny, pośpieszcie się, bo ja już muszę iść.
Mamo, odbierzesz mnie dzisiaj ze szkoły?
Wiesz, to ja będę bardzo późno, więc nie dam rady.
Aha, nie, no nie przejmuj się, spokojnie dojadę. A tak mniej więcej o której będziesz?
Amelka!
Bo się zastanawiam, czy czekać na ciebie z kolacją.
Będę późno, nie wiem o której.
Amelka!
Już idę, mamo! Amelka!
No dobra, mamo, to pa!
No pa. Amelka, proszę cię, przyjdź już, no.
Dobra, idę, idę.
Amelka, ile można czekać na ciebie?
Idę. Odbierasz nas dzisiaj ze szkoły?
Już Hani mówiłam, że was nie odbieram. Idź już do szkoły, bo się spóźnisz. O, jeszcze muszę po coś wrócić.
Poszła. Wolność. O tak.
No, wiecie co? Moja mama wyszła, wróci późno, więc zakładam, że mamy tak z 6 bitych godzin wolności. Możecie wpadać. Adres to Zabawkowicza 14. No, do zobaczenia. Imprezka, imprezka, imprezka. Mamo? Mamo? Co ty tu robisz? Jest mama w domu?
A co ty tu robisz? Dlaczego nie jesteś w szkole?
Słucham? To ty powinnaś być w szkole. Jest mama w domu? Mamo! Mamo!
Cicho bądź! Nie ma mamy w domu.
A poza tym, jak ty tu weszłaś? Klucze masz?
Nie ma mamy? To co ty tu robisz?
Skąd masz klucze do domu? Pytam się, skąd masz klucze?
To jest akurat nieważne. Ważne jest, jak ty się tutaj dostałaś.
To moja słodka tajemnica.
Tak słodka jak ta Nutella, którą zżerasz.
To nie może tak być, że ty tak po prostu sobie masz klucze do domu. Dzwonię do mamy. Gdzie jest mój telefon?
Ja bym tego nie robiła na twoim miejscu. Jak zadzwonisz do mamy, to sama się wkopiesz. Co, zadzwonisz i powiesz: o, cześć mamusiu, właśnie jestem w domu, gram na konsoli i zjadam słodycze zamiast siedzieć w szkole. I tak patrzę i Hania weszła, bo okazało się, że ma klucze. Straszna tragedia.
Przestań. A wiesz co? Wydaje mi się, że jesteś adoptowana, bo wszyscy w naszej rodzinie są mili, a ty nie.
Co?
Masz inny kolor oczu od mamy, ogólnie masz kręcone włosy, a mama ich nie ma i ogólnie jesteś dziwna, więc jesteś adoptowana.
Melka, ty kiedykolwiek patrzyłaś w lustro? Ty wiesz, że ty masz taki sam kolor oczu jak ja i kolor włosów też podobny?
To znaczy, że obie jesteśmy adoptowane? Niemożliwe. Słyszałaś to?
Mama! Szybko włączę konsolę, zabieraj te wszystkie rzeczy, szybko!
No. Dobrze. Nie, wiesz co? Oj, tyle tego jest. Przeniosłam to spotkanie na jutro, żeby spokojnie porozmawiać. O, oczywiście, tak. To ty też będziesz. No dobra, dobra. No to hej, papa. A Hania hulajnogi nie wzięła dzisiaj? Dziwne.
Już mama ma płaszcz. Nie tutaj.
I ona mnie uczy, żebym sprzątała w swoim pokoju.
Chwila relaksu z TikTokiem.
Co? Ja tu nie wytrzymam.
Dobra, zadzwonię do Amelki, że mogę ją odebrać.
Telefon słyszałam?
Mama dzwoni. Co zrobić, co zrobić? Odbieram. Halo, mamo, nie mogę teraz gadać. Mam lekcję. No, sorry, pa.
A dobrze, przepraszam, Amelko, nie chciałam podczas lekcji. No hej. Co to za hałas? Przecież Hania jest w szkole.
Przyszliśmy, już czekamy tutaj. Ania, ile można czekać? Czekamy na imprezę!
Hania, ile można czekać? Chcesz nas tu zanudzić na śmierć?
Co to za dziecianie?
Hania, otwieraj no, jeju!
Hania! Hania!
Dziwne, przed chwilą widziałam tu niezłą zgraję dzieciaków.
To słaba kryjówka. Muszę się gdzieś indziej schować.
Au. Co te drzwi są otwarte? Jakiś przeciąg czuję. No, drzwi za balkon zostawiła otwarte. Ajajku.
O kurde. No. Utknęła. Dzwonię do Hani. Hania, bo schowałam się na balkonie i mama zamknęła drzwi do balkonu i utknęłam. Otworzysz mi?
No niestety nie pomogę ci, już wyszłam. Czekam na autobus. Idę na imprezę ze znajomymi. Sorry. No musisz poczekać do 17. Przykro mi było nie wbiegać na balkon. Dobra, muszę już kończyć, bo mój autobus przyjeżdża. Pa!
Ale...
Ugh.
Mamo, wróciłam.
Haniu, jesteś wreszcie. A gdzie masz plecak?
A plecak! O, zapomniałam ze szkoły. Ale i tak nie mam żadnej pracy domowej, więc nic nie potrzebuję z plecaka.
Dobra, nieważne. Słuchaj, nie mogę się skontaktować w ogóle z Amelką. Nie wiesz, gdzie ona jest?
A, jasne, że wiem, stoi na balkonie. Tak już od 5 godzin.
No co ty? Co ty opowiadasz?
Aj, długa historia. Nieważne, pójdę jej otworzyć lepiej.
Co? Na balkonie? A ty wiesz, że ona już podpadła nowemu wychowawcy. Jeszcze się nowy rok nie zaczął. Nowy wychowawca i już ma przechlapane. Aj, niech ona przyjdzie do mnie, musimy porozmawiać.